Ha ha ha, udało mi się naprawić Ivonę, ha ha ha, brawo ja. Siema siema, poproszę takie gówna, które eksplodują. Chodzi ci o ładunki wybuchowe. Tak kurwo i dawaj je, a i jeszcze snajperkę. No dobra, masz chuju i wypierdalaj, a i dawaj spermę, spierdalaj pedale jebany, kurwa co za pojeby w tym mieście. Zapomniałem, że ta moja bomba nuklearna była uszkodzona i niestabilna i trzeba było ją wyjebać. Teraz się przygotowałem na tych zjebów, teraz mają wpierdol. Biedny jestem i brakuje mi na przeszczep cycek. Tamten koleś to mój koleżka, który rozdaje za darmo bronie, bo jest milionerem, ponieważ odkrył źródło spermy.
Ale jebiesz gównem.
A ty jebiesz pizdą twojego starego, ha ha ha. O ja pierdolę stara baba, ale jej pierdolęłem hehe, o ty kurwo uważaj jak jeździsz, a ty kurwo jedziesz po lewym, a nie na prawym pasie, ty spermojadzie. O babcia? O w mordę Stanisław, ja pierdolę, co ty odpierdalasz, to jest prezencik, który zajebałem z Tesco, weź nie pierdol, teraz zobaczysz, tylko odjadę trochę moim samochodzikiem. Dawaj na solo, a nie uciekasz, ja pierdolę. Babusiu, to mój prezencik dla ciebie, ha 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 ha. Chwileczka, muszę się przygotować. Ale rozpierdol, o kurwa jak ty to przeżyłaś, moja babcia normalnie to Terminator, ale z Biedronki i jebie Stachem. O nieważne, ha ha ha, dobra ja spierdalam, bo gliny zaczęły węszyć smród z mojej dupy.
Masz jedną nową wiadomość.
O ciekawe od kogo.
O ja pierdolę!
O ja pierdolę, chętnie skorzystam, pójdę do ziutka i jedziemy hehehe. Nie mam gdzie lać, bo są wszędzie kamery i jakieś pedały na drzewach i nawet w kiblu ktoś zamontował kamerę, ja pierdolę, pewnie bo jestem małym gwiazdą hehe i ludzie mnie lubią, dziadek się wkurwi, więc będę musiał jak najszybciej to sprzątnąć. O myślałem, że to ona to jakiś komar, który chce pokuć moją dzidę. Zaraz się zestram. Teraz idę po ścierę i... O ja pierdolę dziadek, to nie jest tak jak myślisz, o ty kurwo teraz ci tego chuja nożyczkami obetnę, ale dziadek ała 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 ała, no teraz mam coś do przekazania, jedziemy do spa, tam są niby za darmo koks i dziwki hehe, ej ale to oszustwo, ja mam pomysł, kurwa ale wsiąkło ja pierdolę, ale tak i tak musimy jechać, no dobra, wysłałem im fejkowe imię i podali mi miejscówkę, na zdjęciach to wygląda bardziej na dom, więc może będziemy mieć nowy dom hehe, ale oszalałeś ja pierdolę.
No dobra jestem, nie widać, że ktoś tu jest, może ich nie ma, ale warto sprawdzić tak i tak, może ktoś wali se w mojej piwnicy? A może w kiblu, ej ziom on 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 widać kogoś?
Nie, chyba są w środku, mam gaz, który wzbudza erekcję hehe, a tak naprawdę to łzawiący, możliwe, że wejdzie jakoś i poczują go.
Nie rób tego, ja ich sam załatwię. Dobra, podejdę, zamontuję ładunki wybuchowe i ich zdezorientuję i pyknę na daleko z snajperki. O kurwa, ale zadycha, normalnie ich pierdolne. O, zapomniałem, że te chuje paparazzi prześladują ich, więc muszę też na nich uważać, ale gdzie oni jadą? Na ruchanko czy co hehe? Podejrzane trochę, bo nikogo nie ma, może wyjechali, albo po prostu chcą mnie w chuja zrobić, ale tak i tak muszę to zrobić. Jeszcze podłożę na ścianie garażu i spierdalam. Kurwa, ale się jebłem, dobra, teraz mają wpierdol. Oddalę się trochę w razie czego. Ale mnie cyce napierdalają, ja pierdolę, schowam się za drzewem jak jakiś down i lecimy. Pizdu pizdu pizdu, wciskam guziczek i leci bąbelek. Dobra, wychodźcie pieruny jedne i leci pan w pierdol. Kurwa, nikt nie wychodzi, poczekam chwilę, może byli zajęci waleniem lub ruchaniem hehehe. Ja pierdolę, parówy mnie chyba wrobiły. Sprawdzę dach, może ktoś próbuje skoczyć, kurwa dobra, podejdę i zobaczę na blisko. O, tym razem się nie jebłem. Wykutafony wypierdalać mi z domu i wpierdalać do piekła szczury jebane. Nikogo nie ma, komputer jest włączony, sprawdzę go. Kurwa, a pały mnie wrobiły, dobra, jadę tam i teraz będzie bez żartów wpierdol. Zapomniałem, że cygany podpierdoliły mi wóz, teraz będę musiał zapierdalać na pieszo, ja pierdolę. Kurwa, już się zmęczyłem, a zostało mi sto kilometrów, ja pierdolę. No i jesteśmy ziutek, o kurwa, to ma być nasz dom? Jeszcze nie, bo muszę porozmawiać z właścicielem spa. No dobra, to pójdę z tobą, nie, ja sam pójdę, musi być tak prywatnie, ja i właściciel, aha, nie rozumiem tego, ja też, aha, ale z ciebie debil, zamknij ryj, dobra, czas im się wjebać po cichutko i przejąć ich spa, a właściwie dom na ruchanko hehe, też tu jestem, bo cygan pochodzący stąd podjebał mi zapalniczkę za jeden tysiąc.
O kurwa, ale laska, bym se zwalił, ale może się obrócić w moją stronę, więc nie. O, pyknę sobie zdjęcie i sobie później zwalę hehe. Pizdu pizdu. Kurwa mać, nie wytrzymam, a chuj z tym, teraz sobie zwalę, potem nie będę musiał hehe. Dobra, od razu lepiej hehe, dobra lecimy, bo mam do przejęcia miejscówkę hehe. Gościu był se i padł se hehe. Jakaś darmowa dziwka, giniesz ma to jebana. O, jakiś szczur, ej Piotrek, co ty tu odpierdalasz? O kurwa Alan, co ty tu robisz? Przejąć miejscówkę, ja tu będę nagrywał porno, bez mojego wystąpienia? To giniesz ma to hehe. Sprawdzę co miał, o kurwa to moja zapalniczka, na śmierć to sobie zasłużył, i moim ostry nożem z Tesco. O kurwa właścicielka, ja pierdolę, przygotuj się na śmierć i stratę, bo przejmuję tą miejscówkę i będzie moim domem hehe hehe.
Dam ci moje spa, zrobię ci loda i będę żyć okej, bo się przygotowywałam właśnie na porno.
No dobra, zgoda, wyjmę mojego dużego kutasa, o kurwa ale chce mi się lać, sayonara głównie niedomyty a a a a o kurwa ale poleciało, że cię podziurawiło z wrażenia ha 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 ha. Dobra, idę do ziutka, kurwa mać co on tam długo odpierdala. Tak długo, że już obrobiłem sklep monopolowy i poszłem na imprezę skurwysyna. Dobra, nie będę dłużej czekać. O dziadek, o miałem po ciebie przyjść, co tak długo robiłeś? O kurwa, a teraz mamy przejebane, bo zgadłem, że ich zabiłeś, ała ty kurwo. Tak tak zrobiłem, spaliłem ciała i ich nie ma, teraz będziemy tutaj my mieszkać. Dobra, mam wyjebane. Mają P S sześć. No dobra, to zagramy sobie w Mortal Kombat jedenaście. Kurwa, w końcu dotarłem po tylu dniach bez przerwy, ja pierdolę, no dobra, czas na wpierdol. I ruchanko, gdy ich zwiążę, ha ha ha.